Dzień dobry moi drodzy w kolejnym filmie. Dzisiaj znów nietypowo, dlatego że bierzemy udział w Coffee Race Kraków. Jest to zabawa, która polega na tym, że jeździcie od jednej kawiarni do drugiej i zbieracie pieczątki. Nie musicie w każdej kawiarni coś kupić, ale musicie w jednej z nich wypić kawę. Natomiast kawiarnie są rozmieszczone w centrum Krakowa, ale również lecimy do Czernichowa. Także w sumie cała trasa będzie miała około 80 km. Zapraszam na film i na zabawę.
Keep it steady. About to kill some time under neon lights. Who's with me? With our bloodshot eyes, we paint the sunrise. Whoa, can you feel it now?
Z centrum Krakowa wyznaczyłem trasę po prostu najkrótszą do Czernichowa, ale też z drugiej strony. Tak, żeby zrobić kółko, ale jest gorąco. Normalnie piekło.
We're so high off the ground. Keep it steady. Whoa, can you feel it now? Who's with me? Nothing's gonna slow us down. Let's ride. Come on, come on, let's ride. Ride. Let's ride. We be rolling. Drop top, full stock, we don't stop. Who's with me? Spin a couple glazed in the parking lot. Who's with me? Whoa, can you feel it now?
Ale jest piekło. <clears throat> Mówię wam, trzeba dużo pić. Lecimy teraz z Czernichowa do centrum. No i tam już zostało 10-11 miejsc, bo w sumie wszystkich jest 15, 16 razem z cukiernią Różą. Więc teraz najdłuższa droga, a później już knajpa za knajpą. Tak naprawdę kawiarnia za kawiarnią.
Who's with me? We're so high off the ground. Keep it steady. Whoa, can you feel it now? Who's with me? Nothing's gonna slow us down. Let's ride.
Come on, come on, let's ride. Ride. Let's ride.
Jesteśmy na Kazimierzu. Tu mamy 3 punkty do zaliczenia. Jeden po drugim. I później lecimy już tam w stronę Starego Miasta, w stronę Łobzowskiej. I na samym końcu jeszcze będzie Dobrego Pasterza.
Let's rock.
Dzień dobry.
I know I'm calling past your bedtime. I hope you don't mind me waking you up tonight to find out if you might like to meet me outside your patio. I've been hoping maybe you might open up and tell me alright. Let's go see what living is like. Do ya wanna go way out beyond? Do ya wanna go way out beyond? Do ya? Do ya? Do ya? Let's go walk out Past the town line, beyond the last light, and over this mountainside, way out off the grid line.
Dziękujemy bardzo.
Now's a good time to try it. I've
To była, słuchajcie, przedostatnia miejscówka i za chwilę wesoła kafe i oddajemy nasze karty. Zostały nam 4 km. 4 km zostało, przejechaliśmy 72, więc troszkę inaczej. Lecimy do ostatniego punktu, do Wesołej Kafe.
Been hoping maybe we might find a little place that we like, out beyond the patio lights. Do ya wanna go way out beyond? Do ya wanna go way out beyond? Do ya? Do ya? Do ya?
Wiem, no.
Możesz się tam znaleźć w Instagramie. Jak macie jeszcze siłę, to kawka na mleczku OG, na barze jest za friko.
Okej.
Wanna go way out beyond?
Trzecia to jest czwarta.
Do you
Proszę, dlatego mówię, że jak macie siłę.
wanna go way out beyond, beyond? Wanna go way out beyond, beyond, beyond?
No coś nie.
Wanna go way out beyond?
I moi drodzy, to by było na tyle. Zrobiliśmy, w sumie wyszło nam, tak jadąc od domu i wracając pod dom, 81 km. Wyszło nam 5 godzin 44 minuty, tylko że ja nie stopuję Garmina, więc na Stravie te wszystkie nasze trasy, one są bez zatrzymywania. Jeśli się zatrzymujemy gdzieś i tak jak w cukierni Róża spędziliśmy troszkę więcej czasu, to ja nie stopuję Garmina, tylko po prostu on cały czas leci. Więc 5:44 to jest całość naszej zabawy od wyjazdu do domu pod dom. Było bardzo fajnie. Widzieliśmy dużo miejsc, których normalnie byśmy nigdy nie odwiedzili, również takich, gdzie się gdzieś tam 15 lat przechodziło obok, ale <laughs> nigdy się nie weszło do środka. To by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do również obserwowania nas na Instagramie. Komentujcie na dole, jeśli macie jakieś pytania i na pewno za rok, jeśli Coffee Race będzie w Krakowie, weźmiemy znowu udział. Natomiast jeśli będzie w waszych miastach, to zapraszam serdecznie do wzięcia udziału, dlatego że to jest mega fajna zabawa. Można wystartować o której chce się godzinie, można również zrobić całość, nie trzeba robić całości, także bardzo fajnie. Worek lodu jest, idziemy się chłodzić. Cześć!
Wanna go way out beyond, beyond, beyond. Wanna go way out beyond.